Europa po II wojnie światowej była kontynentem ruin. Nie tylko w sensie dosłownym, ale też moralnym i politycznym. Miasta obrócone w gruz, przemysł sparaliżowany, miliony ludzi bez dachu nad głową, granice wytyczone na nowo, a narody żyjące w strachu przed kolejnym konfliktem. To był świat, który potrzebował nie tylko odbudowy gospodarczej, ale też całkowicie nowego modelu współistnienia. Szczególnie dramatyczna była sytuacja między dwoma historycznymi rywalami, Francją i Niemcami. Trzy wojny w ciągu 70 lat, 1870, 1914 i 1939. Pozostawiły one głębokie rany i wzajemną nieufność. Wielu uważało, że to właśnie relacje między tymi dwoma państwami zadecydują o przyszłości całej Europy. W tym kontekście narodziła się odważna i przełomowa idea, tak zwana Deklaracja Schumana, ogłoszona 9 maja 1950 roku. Robert Schuman, francuski minister spraw zagranicznych, zaproponował coś, co wcześniej byłoby nie do pomyślenia. By Francja i Niemcy, a także inne chętne państwa, przekazały kontrolę nad produkcją węgla i stali do jednej ponadnarodowej instytucji. Nie chodziło tylko o wspólne zarządzanie gospodarką, ale o stworzenie nowego systemu politycznego, w którym wojna byłaby po prostu niemożliwa. Jeśli dwa kraje nie mogą samodzielnie decydować o produkcji surowców niezbędnych do prowadzenia wojny, to nie mogą jej też rozpocząć. To była rewolucyjna koncepcja jak na tamte czasy. Węgiel i stal były wówczas nie tylko podstawą odbudowy gospodarczej, były także sercem przemysłu zbrojeniowego. W epoce, gdy każde państwo strzegło swojej suwerenności jak świętości, przekazanie tak wrażliwego sektora pod wspólną kontrolę było krokiem odważnym, a wręcz nawet utopijnym. A jednak był to właśnie moment, w którym przeszłość przestała rządzić przyszłością. Za tą ideą stało głębokie przekonanie, że tylko poprzez współpracę można osiągnąć trwały pokój. I że jeśli Europa ma przetrwać, nie jako zbiór wrogich państw, lecz jako wspólnota wartości, to trzeba zacząć od fundamentów, od gospodarki, od przemysłu, od rzeczy codziennych. W ten sposób polityczne pojednanie miało się opierać nie na deklaracjach czy traktatach pokojowych, ale na wspólnym interesie i realnym współdziałaniu. Deklaracja Schumana nie była tylko propozycją gospodarczą. To był manifest nowej Europy. Europy, która nie zapomina o przeszłości, ale wyciąga z niej wnioski i buduje coś zupełnie nowego. W tym sensie narodziny Europejskiej Wspólnoty Węgla i Stali to nie tylko historia technokratycznej wspólnoty, to opowieść o odwadze, o zaufaniu i o tym, jak z ruin może narodzić się coś trwałego i pokojowego.